Często jestem zmęczona, nieważne ile dni już przepracowałam. Kiedyś z dumą na siebie powiem, jestem najlepsza, jestem najlepsza. Ciężko pracuję pomimo zmęczenia, ale moje serce woła do nut. Kiedyś z dumą na siebie powiem, jestem gwiazdą, jestem gwiazdą. Kluczem do sukcesu jest nauka. Od razu powiem, nie będzie łatwo. Już nie pamiętam, ile razy mnie bolało gardło. O, wszystko, co już osiągnęłam, było warte mojego poświęcenia. Nie mam czasu na durne przerwy. Nie mogę odpoczywać. O, tak to działa niestety. Stawiam sobie coraz wyższe cele i wymagam od siebie coraz więcej. Jednego jestem pewna. Droga królowej muzyki nie będzie prosta. Muszę ciężko pracować. O, wiem, że to nie będzie łatwe. Muszę się starać, śpiewać co dzień przez następne dziesięć lat. To dzieło czy nie? Sprawić, czy wszystkie głosy będę mieć. Nie chodzi mi o sławę i pieniądze. Robię to z szczerej miłości do muzyki. Jeżeli chcesz zostać sławną gwiazdą braw, muszę pracować, muszę pracować, muszę pracować, pracować, być muzykiem. Nie robię przerw, to nie czas na sen. Będę pracować, by być muzykiem. Hejterzy wciąż mnie krytykują, ale ja wyczuwam w ich zazdrości nutkę drabiny pomocy. No bo co mi da więcej motywacji do walki niż krytyka, ta krytyka, tak. A ja z każdym kolejnym dniem mam ich krytykę gdzieś. Nadal ciężko pracuję i sprawia mi to satysfakcję. Chociaż ciągle mi daleko do zostania królową muzyki, wiem, że mam w sobie wystarczająco siły, by spełnić marzenie swe. To kluczem do sukcesu jest nauka. Teraz powiem, nie będzie łatwo. Już nie pamiętam, ile razy mnie bolało gardło.
Wszystko, co już osiągnęłam, było warte mojego poświęcenia. Nie mam czasu na durne przerwy. Nie mogę odpoczywać. O, tak to działa niestety. Stawiam sobie coraz wyższe cele i wymagam od siebie coraz więcej. Jednego jestem pewna, droga królowej muzyki nie będzie prosta. Muszę ciężko pracować. O, wiem, że to nie będzie łatwe. Muszę się starać, śpiewać co dzień przez następne dziesięć lat. To dzieło czy nie? Sprawdzić, czy wszystkie głosy będę mieć. Nie chodzi mi o sławę i pieniądze. Robię to z szczerej miłości do muzyki. Jeżeli chcesz zostać sławną gwiazdą braw, muszę pracować, muszę pracować, muszę pracować, pracować, by być muzykiem. Nie robię przerw, to nie czas na sen. Będę pracować, by być muzykiem.